E, witaj. E, w tym krótkim tutorialu chciałem Ci pokazać, w jaki sposób e, przeprowadzić zmianę języka w naszym świeżo zainstalowanym WordPressie. I tu chciałbym Ci na przykładzie tego WordPressa zainstalowanego przez Host Then Profit i wchodzimy na taką stronę p l kropka wordpress kropka org i tutaj mamy całą paczkę do instalacji polską oraz instalację, jak to zrobić. Ale ja pomyślałem sobie, że prościej będzie, jeśli po prostu skopiuję to na serwer. I tak też zrobiłem. Pliki są dostępne pod adresem, pod takim adresem, jakim jest w w w kropka h t p h t profit kropka p l łamane przez tłumaczenie tłumaczenie kropka rar. Po ściągnięciu tych plików, na przykład na, na przykład do Twojego jakiegoś tam folderu na dysku D, dajmy na to, niech to będzie tak po prostu, dostaniesz kilka plików, które trzeba będzie wrzucić w odpowiednie miejsce. I w tym momencie przejdziemy do cPanelu naszej domeny, to znaczy h t profit kropka p l łamane przez cPanel. Jak tworzyłeś, dodawałeś w Web Host Managerze Twoje konto, Twoją domenę, mieliśmy tutaj hasło oraz, oraz mieliśmy tutaj hasło oraz um, login, więc teraz też go użyjemy, więc wpisujemy Dariusz D oraz wpisujemy hasło, które wcześniej sobie ustaliliśmy do tej domeny. I w tym momencie jesteśmy w cPanelu tej konkretnej domeny h t profit kropka p l i tutaj wybieramy sobie z Files File Manager. Więc klikamy, klikamy Go i jesteśmy w File Manager, czyli w menadżerze plików. I teraz przechodzimy sobie do, do W P Content, do Up One Level, czyli z powrotem do, do góry. Wchodzimy, jeśli się po prostu pogubiliśmy, no to można to zerknąć na instalację, gdzie te pliki wrzucić i które. A więc W P Content Languages na swoim serwerze. Więc jak wchodzimy w W P Content, no niestety nie mamy Languages, więc tworzymy nowy, nowy folder i Languages i create new folder.
I mamy languages, tak? Ono jest oczywiście e, puste, e, więc musimy tu coś wgrać i teraz wgramy wszystkie pliki, które ściągnęliśmy przez tłumaczenie. A więc sobie wybierz plik i szukamy naszego tłumaczenia. O, jest. I te wszystkie pliczki, które tutaj mamy, to sobie je pięknie uploadujemy. Tu mamy complete, a więc sobie wybieramy kolejny i kolejny plik. E, wszystkie zostały, jak widać, complete, complete, complete. A więc klikamy back i mamy cztery pliki e, wykonawcze. Mamy te cztery pliki. W instrukcji czytamy, że trzeba wyedytować plik W P config P H P. E, w pliku głównym naszej tutaj domeny. Więc up one level, jeszcze raz up one level i musimy poszukać pliku W P config P H P. Jest W P config P H P i tutaj musimy sobie kliknąć H T M L Editor. Nie zadziała, więc Code Editor, Edit i wyedytować nasz, nasz tutaj pliczek. Musimy dopisać jedną, jedną linijkę, więc przechodzimy z powrotem na p l wordpress kropka org i po prostu, y, kopiujemy tą linijkę. Jeśli może jest ta linijka, jak tu piszę define W P lang i zmieniamy ją na tą, jeśli nie będzie, no to musimy ją dodać. Więc jest define W P lang i coś takiego, a więc wklejamy tutaj i klikamy save, save changes. Jak widać, zostało to zamienione. W tym momencie, e, e, w tym momencie nasz WordPress powinien teoretycznie być już po polsku. A więc, żeby to sprawdzić, no to musimy się tam zalogować do naszego dashboardu i jak widać, jest on po polsku. Prosta sprawa, należało najpierw ściągnąć plik, a później, tak jak pokazałem wcześniej, wgrać to na nasz serwis.